Beskid Śląski, kraj pięknej przyrody i bogatego folkloru ludowego. Beskidzka wieś Koniaków słynie w Polsce i poza Polską z przepięknych koronek robionych przez tutejsze kobiety. Odwiedzamy Koniaków w chwili, gdy wszyscy przygotowują się do wielkiego balu koronczarek. Maria Gwarkowa jest najstarszą i najbieglejszą koronczarką. W balu weźmie udział miejscowy zespół pieśni i tańca. Z jego repertuaru i strojów niejedno zaczerpnął słynny już zespół Śląsk. Posłuchajmy teraz i popatrzmy na beskidzki taniec zwany świńszczok.